Lolo, w tym kanale, dzisiaj to jest kolejny odcinek i dzisiaj po prostu zobaczymy i co wykopię podczas jednej godziny kopania, po prostu zwykłym kilofem i łopatą w Minecraft. Kilof to jest najlepszy, jaki mam, jaki w sumie może być w Minecraft. Tylko na początku znaczy proszę łapkę w górę i subskrypcję, żeby mój kanał mógł się rozwijać. I co jeszcze? Wpadajcie na mój drugi kanał Dawid Lubi Łowić, macie w opisie, albo wpiszcie sobie w wyszukiwarkę Dawid Lubi Łowić i wam wyskoczy. Wpadnijcie na Discorda, to może będziecie mogli ze mną po prostu pogadać. Wpadnijcie też na mojego drugiego, no dobra, wpadnijcie po prostu na Discorda, to będziecie mogli ze mną pogadać. Zapraszam was na serwer, na tutaj mój serwer, właśnie widzicie, tutaj ładnie się rozbudował. Tutaj trochę graczy grało, ale niestety już coraz, no teraz już troszkę mniej gra, ale nadal sporo, więc zapraszam was serdecznie. Tam jest horyzont cały do odkrycia. No i co, zapraszam was do oglądania. Więc po pierwsze sobie pójdźmy może do kopalni, bo myślę, że to będzie taki najlepszy pomysł. Więc kopalnia to jest po prostu musimy się wkopać pod siebie. Tylko tutaj wszędzie jest woda, więc idźmy sobie tutaj na moją wyspę. Ja w ogóle w końcu mam zbroję zenchantowaną. Znaczy no komuś zajemałem, no ale nieważne. No tak szczerze to po prostu no, mam legalnie wszystko. Przekopmy się w ogóle do poziomu dobrego. Ja sobie tutaj żelazo, więc tutaj, więc czas, no nie, powiedzmy o 18:10 będzie start. Po prostu zanim się dokopię i tak dalej. Dobra, węgiel tak wykopię se. Ja mam oczywiście naprawę sobie na kilowku, bo no czemu by miałoby tak nie być naprawy? Jak jest po prostu naprawa, to się naprawia właśnie z węglem jak kopię i wtedy nie muszę robić sobie nowego kilofa. Tak samo z mieczem i z innymi rzeczami. Będę kopał po prostu sobie może na, no nie wiem, no na 9. poziomie sobie pokopię, bo tak mi się wydaje najrozsądniej. Więc co, ja zaczynam kopać. Dobra, jestem już po jakiejś pół godzinki kopania, no dosłownie teraz minęły pół godzinki kopania. Ja właśnie tutaj znalazłem sobie jednego diaksa, z którego właśnie z jednego, przepraszam, dwie rudy diaksów znalazłem, co 6 diaksów mi z tego wypadło, więc naprawdę bardzo fajnie. Więc w ciągu pół godzinki właśnie to wykopałem, może wam to pokażę, tylko tak to zrobię. Co tutaj to ktoś się kopał obok mnie? A, o tutaj lapi, a nie, to ja dobra się kopałem, to ja się pokopię w inną stronę. O dobra, w tamtą stronę się pokopię. Tutaj wywalmy sobie wszystkie śmieci, żeby po prostu żebyście widzieli po prostu to, co jakby wykopałem podczas tego pół godzinki kopania.
Więc dobra, no właśnie wykopałem. Tak to wszystko wygląda, się prezentuje. Jak widzicie, troszkę tego jest, no jakby to powiedzieć, no nie za dużo, ale trochę tego jest. No tutaj widzicie ponad półtora staka żelaza, 10 bloków złota, dużo bloków węgla, prawie stak bloków węgla, prawie stak bloków, no ponad stak bloków tego redstone'a, bloku redstone'a, jakieś diaksy. No widzicie, 22 diaksy, więc nawet całkiem sporo. Więc nawet całkiem sporo są te zbiory. Zobaczę, jak będą mi się szły tego. Kolejne zbiory, no i co, widzimy, kopię w ogóle na 9 poziomie. I co? Widzimy się za chwilę, za kolejne pół godziny zrobimy jakieś lepsze i dłuższe podsumowanie, bo powiedzmy dla mnie to już minęło pół godzinki, a dla was dosłownie no 2 sekundy prawdopodobnie, czy ile tam, więc no. Tak właśnie wygląda sprawa. Ja sobie widzicie, tutaj właśnie kopię. Tutaj wszystko, co jest po drodze, to ja to zbieram, że jakby niczego nie zostawiam. Specjalnie właśnie dla celów odcinka, bo na przykład węgla bym nie zbierał aż ponad stack. No to jest po prostu w celach odcinkowych, więc no. W ogóle zapraszam was na serwer. Więc dobra, no. Ja widzimy się znów za pół godzinki, a ja sobie jeszcze tu pokopię. Siema, znowu jestem i właśnie wykopałem to, co miałem wykopać, właśnie godzinkę już kopałem, dopiero minęła, znaczy w sumie 2 minuty temu, ale muszę coś ogarnąć. W ogóle tutaj się żelazo zauważyłem dopiero, czy nie? Co? Nie wiem, jakiś ślepy jestem, będę już sobie przejść na odcinku, ale dobra. Więc po prostu skoczyłem tutaj już kopać wszystko i no i co, ja sobie tylko wpiszę sobie warp lobby, taką fajną komendę. I popatrzcie, co ja wam tu pokażę. O, popatrzcie, wejdźmy sobie tu, tu. I widzicie, jesteśmy tutaj na spawnie, więc naprawdę bardzo fajna rzecz. W ogóle można kupić rangi na moim serwerze, więc zapraszam serdecznie. Można po prostu trzeba się do mnie zgłosić i potem się jakoś dogadamy. Więc no, tak to właśnie jest. I co? I właśnie, o, to co wykopałem, to właśnie już wam pokażę, tylko proszę, żeby to odblokować, to musicie zostawić łapkę w górę. Macie na to 5 sekund, inaczej nie odblokujecie tego. Raz, dwa, trzy, cztery. No dobra, dobra, już 5 sekund chyba minęło. A nie, no to łapki nie zostawisz, przecież ja teraz widzę, że przecież łapki nie zostawisz, no. No co ty mi gadasz? No panie, przecież łapki nie zostawiłeś. A dobra, dla tych, którzy zostawili łapkę, to wam pokażę, a ci, co nie zostawili łapki, to proszę przewinąć do końca, do 30 sekund od końca, bo no nie odblokowali tego, bo nie zostawiliście łapki. Dobra, a więc co tutaj, co ja wykopałem. Więc widzicie, o tutaj tak to wygląda ta cała skrzynka. Dajmy sobie, co tutaj wykopałem wszystko. No nie, drewno to ja nie wykopałem. Dobra, nie, żwiru to nie będę dał, tylko po prostu pod względem surowców jedynie wam dam. I tak to właśnie to wygląda, to co wykopałem, więc naprawdę myślę, że bardzo fajnie to mi wyszło.
Myślę, że bardzo fajnie to było naprawdę. Bo naprawdę to jest najlepszy loot, jaki w sumie kiedykolwiek miałem w Minecraft, więc no bardzo fajnie jest. Bardzo fajnie tego, w ogóle wszystko. Więc co no, na dzisiaj to będzie tyle, więc jak po prostu widzicie, tutaj znalazłem nawet całkiem sporo diaksów, bo aż 4 bloki, czyli 4 razy 9, znalazłem po prostu 38 diaksów, no, czyli nawet całkiem spoko, 3 staki żelaza, więc naprawdę fajnie. Znalazłem ponad półtora straka, tak, traka, tak, to ja trak XD, półtora staka jakby tego węgla, tak, i dobra, i już będziemy mieć wszystko. Jak widzicie, znalazłem na przykład naprawdę tego całkiem sporo, tylko przeróbmy sobie jeszcze to do końca, żeby wiecie, po prostu było wszystko ładnie tutaj wszystko porobione. Dobra, tak. Dobra. I możemy już iść, widzicie, nawet całkiem sporo tego jest. I co? I widzicie tutaj tak naprawdę, no, myślę, że bardzo dużo tego jest. Jak dla takie kopanko nie za długie, to naprawdę bardzo dużo tego jest. I co? Więc wielkie dzięki za oglądanie, zostawcie łapę w górę, subika, jak widzicie, sporo się da wykopać w ciągu godzinki, ja mogę taki kilo wam pożyczyć, jeśli chcecie, tylko proszę mi go nie kraść, jak wpadniecie na serwer i co. Wielkie dzięki za oglądanie, zostawcie łapkę w górę, subika, no jak widzieliście, naprawdę te rzeczy naprawdę da się wykopać sporo, ja sobie tu przepalę trochę, levelka mi wpadnie, więc no fajnie będzie. A więc co, więc wielkie dzięki za oglądanie, zostawcie łapę w górę, subika, oczywiście z dzwoneczkiem, żeby po prostu mój kanał mógł się rozwijać. Wpadnijcie na mój drugi kanał, po prostu Dawid lubi łowić. Jeśli chcecie odcinki z innymi youtuberami lub chcecie, żeby odcinek z wami nagrał, to piszcie po prostu w komentarzach, na przykład nick youtubera, z którym chcecie, żebym nagrał, albo po prostu wchodźcie na DC i tam przez DC się skontaktujcie ze mną na PW, jestem Dawid MG, hashtag 9288, wszystko z małe, bez spacji, Dawid MG, hashtag 9288, piszcie na PW, wsyłajcie zaproszenia, jeśli chcecie ze mną nagrać odcineczek, jeśli macie jakiś kanał lub coś, to ja mogę wam też pomóc. I co? Udostępnijcie ten serwer waszym znajomym, jeśli tutaj wpadniecie IP waszym znajomym z klasy, bo myślę, że tutaj będziecie mogli fajnie się pobawić waszymi właśnie znajomymi czy kolegami z klasy. Na przykład będziecie mogli sobie fajnie jakieś fajne domki porobić, jak widzicie, serwer jest naprawdę rozbudowany, tylko teraz jest troszkę mniej graczy akurat przez dzisiaj i wczoraj, ale to myślę, że jest i tak warto wpadać. Ja wam i tutaj jakieś dam startowe, metalowe, wszystko. Więc co, więc wielkie dzięki za oglądanie, zostawcie łapę w górę, subika, na razie, pa, widzimy się w kolejnym odcineczku.